O, Mikołaj.
Mikołaj przyszedł.
O Jezu, sakra. Jest ty mój Hulk. Jaki fajny. Naplułeś tam?
Co?
Naplułeś tam?
Nie.
Myślałam, że naplułeś tam.
Patrzyłem, czy wszystko mam.
Dzień dobry, moi kochani. Witamy się z wami, ja i choinka.
Welcome, welcome.
Welcome, welcome, welcome to my channel.
Krasta.
Oj, Krastal, mój kochany. Będziemy ubierać choinkę dzisiaj.
Tutaj herbatki znowu.
Uhuhu. It's time!
Nie myślałem, że...
A już teraz wiem, o co chodziło. Moi drodzy, uwaga. Na podłogę. To nie, to nie. Dobra, zaczynamy z tym. Zobaczcie, co my tutaj mamy. No a ty co, będziesz poza kadrem tak stał?
Co tam mamy? <clears throat> Tylko ja za duży jestem.
No to musisz się troszkę schylić. <laughs> Ponieważ nasz kadr jest po prostu zbudowany z... Jak to się nazywa?
Wazy. Wazon.
<laughs> Wazon. Z wazonu i po prostu z tych, jak one się nazywają, trawy pampasowe. Zaraz wam pokażę. Zobaczcie, to jest właśnie <laughs> nasz statyw. A tutaj proszę bardzo, choineczka. Tiruriru. I uwaga, historia tej choinki jest taka, że ona przyszła pęknięta.
I ona przyszła, jest za duża, za ciężka i ona tylko na takie drewniane to były.
I ona była na takich drewnianych, przyszła i okazało się, że no, te drewniane na pewno były na nią właśnie za mało stabilne.
Za słabe.
No i Alex dokupił <laughs> taki normalny stojak na normalną, żywą choinkę. No i dzięki temu nie musieliśmy właśnie odsyłać, no bo przyszła niestety uszkodzona. A to jest w ogóle jakaś stara choinka, <laughs> którą Alex wytargał z piwnicy. W ogóle nie jest nasza, ponieważ my wynajmujemy to mieszkanie, więc będzie musiał ją tam odnieść jeszcze dziś. Co ty na to?
No słabo.
No, byś musiał iść. Kawę?
No chętnie. Chętnie, chętnie. Krzywo chyba, nie?
No.
Czy zobacz.
Co? No nie wiem, najpierw musisz wsadzić. No kurwa krzywo, no. Muszę ostrożnie. Nie, nie ma ostrości. Ktoś nie kliknął w ekran. The fuck, naprawdę.
Co?
Ale nie wytniemy tego. Będzie wszystko tak, jak jest, prawdziwe. Zobaczcie, jaka kawka.
Idę, bo nasze dziecko płacze.
O kurde, złą stroną poszło.
Nice, brawo.
<laughs>
Co tu się dzieje? Co? Co to jest?
Choinka!
Co to jest? Co tu się dzieje? A kto tam jest? Zobacz. Kto to jest? Zobacz, pomachaj tam. <laughs>
Zobaczymy, czy będzie trzymało.
No. Uju, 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 uju. Jakie fajne. Ej, a kapcie? Muszę trochę przesunąć tutaj. Mama co dostanie od Mikołaja?
<laughs> Rózgę.
<laughs> Czemu rózgę?
Żartuję.
A ty czemu się śmiejesz? Bo ty rózgę dostaniesz. Będziesz jadła? A co to jest? Niam? Niam to jest? Poczekaj. Mhm. <laughs> Patrz na Elę teraz. <laughs>
Mm.
A.
Dobre?
Chyba tak. Chodź, pokażemy, jak ty ładnie do śmieci wyrzucasz. Chodź. No, pokaż. Chodź, do śmieci. No, gdzie papierek trzeba dać do śmieci? No to chodź, chodź. Gdzie trzeba dać? No, pokaż. Brawo, pięknie, kochanie.
Mama.
Tak, to mój telefon. Wow. Zobacz, czekaj, tu można z tyłu zapalić. Jeszcze działa. Wow! <laughs> Jak się jej podoba, co?
No, jak zabawka.
<laughs> Pierwszy raz widzi te wszystkie rzeczy, coś nowego w końcu. Co to wszystko w piwnicy było, niunia? Ty nie wiedziałaś, jakie my tam skarby mamy. O, to było fajne, to moja babcia w zeszłym roku dostaliśmy od niej, ona nam kupiła. <gasps> Patrz, jaki ładny i grzybek.
No wow, grzybek też.
<laughs> O Jezu, poczekaj, poczekaj. Poczekaj, Ela, trzeba poprawić trochę tutaj, o. Wow, jaki ładny. O, coś tutaj odpadło tylko. Jakieś jabłko małe. Ale to można wrzucić do środka. Wow, świeczka! Z choinkami w środku.
Wow. No, ładna.
Nie odpalone oczywiście, bo nie jest do palenia, tylko do...
Dekoracji.
No brawo!
<laughs>
Tak mi mów.
<laughs> A to co? <laughs> Jakieś takie sztywne.
Wow.
A to ścierka, która służy do?
Mycie gary.
Nie. Błąd. Do czego? Do deko.
Racji.
Jak ją wyprasujemy oczywiście.
My?
Ja.
No mogę.
<laughs> Cały każdy mój krok nagrywasz. Zobacz, trzeba gałązki prostować i szyszki. Zobacz, jakie są krzywe. A ten czubek to co to tam? Jakiś banan? <laughs> Wow, w ogóle ta choinka jakaś taka, kurczę. O, teraz bardziej prosta. Ej, a ty co? Też chcesz prostować gałązki? No chodź. Chodź, będziesz ze mną prostować gałązki. No, dawaj, prostujemy gałązki. Co, już wyprostowałeś wszystkie?
No.
No, to co siadasz?
Ja nie siadam, stoję.
No, jasne. Usiadł sobie i patrzy się. I mówi, o, można kręcić. <laughs>
Wow.
Czyli co, już kapcie w odstawkę idą?
Ale masz ładne kapcie.
Pokaż. Nogę.
Renifer!
Fajne, nie? I patrz, co robią.
Bing, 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 bing.
<laughs> Jak będzie chodziła.
<laughs> Tylko nie ściągaj, Ela.
No, tadam! Brawo, wstawaj! I też mają tę gumę pod tymi. Jej, jakie słodkie.
Fajne.
Masz takie kapcie teraz.
Skarpetki.
I spodnie trochę długie. Jakie ładne.
<laughs> Uuu, co tutaj smażymy?
No spring rollsy i czeszę włosy.
Widać.
Zobaczcie w ogóle. Czeszę włosy teraz. Patrzcie, jakie mam długie włosy. I w ogóle kupiłam sobie nową szczotkę, ale przyjdzie niedługo, to wam pokażę jaka. Bo ta jest taka, no mocno średnia, ale zobaczcie to. Ty też masz długie włosy. <laughs> Tutaj Dodo małe. Dodo. I teraz z tyłu.
Ale ładna.
Pa, jak tu jej się kręcą. Patrz, czekaj, porównam nasze kolory włosów.
No.
Moje jaśniejsze.
Trochę ciemniejsze Ela ma. Daj spróbować.
Kurde, ale mam kołtuny, masakra.
Dobre. No, daj mamie jednego.
No, daj, daj.
Wow.
No, coś tam się robi.
Tam awokado w środku i w środku były takie, no tu jest za dużo papieru, bo ten <laughs> zawinęłam w dwie rolki.
Jak krokiety trochę.
O wow. Dobra, wiesz.
Albo te gołąbki.
Dobra, nie wyszły trochę. Wczorajsze były ładniejsze, bo były świeże.
Czemu, ale dobrze wyglądają. Ten też super wygląda dla mnie.
No super wyglądają, ale ten taki, wiesz, za dużo tu ciast tego jest.
Mm.
Tego, no zobacz, tutaj tak powinny wyglądać, o, przeźroczyste, o. Ten tutaj taki, o.
No.
Ale jak pękł mi, to chciałam w drugi papier zawinąć. A w ogóle ja pokażę ten papier, jak on wygląda.
A ty co?
Pokażę jak...
Piciu, chrupki.
Zobacz. O, taki o. To już jest otwarty.
Taki chiński.
No taki typowo chiński, nie? I spoko jest, bo jest grubszy niż ten. O kurde, co mieliśmy wcześniej. I używałam jeszcze...
<laughs>
No i co powiesz o nich?
No.
Może być?
Może być.
Tylko ta spalona, Jezu. Jezu, jaka przypalona.
Może być. Już lepsze jedzą. Krokiety mi lepiej smakują.
<laughs> Tak?
No.
Krokiety lepiej smakują?
Tu mamy mięsko.
No, czekaj chwilę. No pokaż to.
Mm.
<laughs> O, to były czasy, co?
<laughs>
Jeżeli nie macie prezentu pod choinkę, to zdecydowanie polecam wam. No moi drodzy, żegnam się z wami, ja już zwijam się do wanny i lecimy do spania. Dzisiejszy dzień był trochę długi dla nas. Właśnie niedawno skończyliśmy ubierać choinkę, co mogliście przed chwilą zobaczyć i widzimy się już niedługo. Pa, pa, dobranoc.